Witaj. Pewnie już nie raz w życiu widziałeś mgłę. Po prostu przychodzi znikąd, utrzymuje się jakiś czas i znika. W mgle jest ograniczona widoczność, zazwyczaj do 100 metrów, chociaż bywają i gęstsze mgły. Niestety, bądź na szczęście, rzadko. Wtedy ciężko jest dostrzec nawet wyciągniętą rękę. Mgła to po prostu chmury, które schodzą na ziemię, albo para, która paruje rano od zbiorników wodnych. To tyle z teorii. Tyle każdy wie. Lecz pozwól, że opowiem ci coś, co nie każdy wie. Opowiem ci, co się dzieje podczas mgły, kiedy masz ograniczoną widoczność. Jeśli kiedyś byłeś sam na otwartej przestrzeni, z dala od cywilizacji podczas mgły i przeżyłeś, to jesteś wielkim szczęściarzem. One czają się we mgle. Tak naprawdę ciężko je nazwać, bo nie wiadomo, czy to one, czy oni. Więc ustalmy, że to one. Jak każde żywe stworzenie na ziemi, one też muszą się odżywiać. Mgła jest czasem ich łowów. Zazwyczaj polują na zwierzęta takie jak króliki, które samotnie biegają po łące. Lecz ich głód jest wielki. One chętnie polowałyby na człowieka, ale człowiek jest istotą społeczną. Zazwyczaj porusza się w grupie, a wtedy one boją się zaatakować. Lecz jeśli jakiś człowiek znajdzie się sam podczas mgły, one nie pogardzą takim kąskiem. Im gęstsza jest mgła, tym bardziej możesz być pewien, że są w pobliżu. O to właśnie im chodzi, żebyś ich nie widział.
Stoją zawsze poza zasięgiem twojego wzroku, więc nawet jeśli patrzysz się w ich kierunku, to ich nie widzisz, a one czekają, aż się odwrócisz, żeby podejść bliżej. Najgorsze jest to, że nigdy nie wiadomo, z której strony nastąpi atak. Mogą cię zaatakować z tyłu, kiedy nie będziesz się tego spodziewać, a wtedy łatwo cię upolują. Kim są one? Raczej nie ludźmi, jakimiś stworzeniami, które wyewoluowały z naszego wspólnego przodka. Żyją zapewne pod ziemią. Kolor skóry mają jasno-szary. Dlatego idealnie maskują się we mgle. Jeśli kiedykolwiek będzie mgła, to pamiętaj, aby być w domu i mieć zamknięte okna. Wbrew pozorom, one nie boją się blisko podchodzić do domów. Czają się pod oknami, czekając, aż je otworzysz. Jeśli mieszkasz na odludziu i zostawisz dom z otwartymi oknami, a przyjdzie mgła, to one na pewno tam wejdą i będą czekać, aż wrócisz. Wtedy jesteś w najgorszej możliwej sytuacji. One czają się na zewnątrz i obserwują cię, ale nie masz gdzie się schować. Jeśli mgła zastanie cię na otwartej przestrzeni, szukaj drzew. One nie umieją się wspinać. Przynajmniej ja nie umiem.